Witam. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić bardzo ciekawą roślinkę. To jest Passiflora incarnata. Ona się po polsku nazywa męczennica. I tak, to wygląda, takie kwiatuszki to ma. I zbieramy sobie później latem, jak to dobrze kwitnie, parę kwiatków i liści do tego garstkę. Wkładamy sobie to wszystko do słoika i zalewamy to sobie spirytusem. Zostawiamy to jakieś 4 tygodnie i mamy takie kropelki, kurczę, później. I tak, i stosujemy je 3 razy dziennie po 20 kropli. To jest bardzo dobre na uspokojenie, jakieś takie problemy ze spaniem, jakby ktoś miał i tak dalej. Tylko ważne jest, żeby właśnie było ta nazwa Passiflora incarnata, bo są jeszcze inne odmiany tej rośliny, ale one nie mają żadnych właściwości leczniczych, po prostu są takie bezużyteczne jedynie do ozdoby. I tak, to są charakterystyczne jeszcze liście tej rośliny, mają, po prostu się rozdzielają na trzy, tak jak tutaj widać. Roślina ta rośnie także i w domu, można ją po prostu i przez zimę sobie w domu trzymać w jakiej doniczce. U mnie stoi cały rok praktycznie w domu, no w lato wystawiam ją na dwór. A ta sobie tak stoi, ponieważ ona nie jest mrozoodporna. Dla wszystkich miłośników gierek chciałem jeszcze polecić ciekawy kanał Odas Adam, Adam Odas, sorry. Chciałem polecić, tam można zobaczyć, robi bardzo fajne, ciekawe filmiki o różnych gierkach. Polecam gorąco. Trzymajcie się, cześć.